Witam wszystkich bardzo serdecznie. To już kolejny odcinek ciekawostek. Tak, właściwie to drugi. Jeden użytkownik dał komentarz z propozycją nagrania ciekawostek. Właśnie teraz macie ten komentarz na ekranie. Bardzo szybko wbiliście te 10 lajków, więc teraz podnoszę poprzeczkę. Wbijcie 15 lajków i od razu nagrywam kolejne ciekawostki. Oczywiście podawajcie w komentarzach, z czego mogą się pojawić kolejne ciekawostki. Dzisiaj ciekawostki o GTA San Andreas. Zapraszam. Czy wiedziałeś, że możemy zaobserwować logo Rockstar nocą na niebie? Dobrze je widać z pagórków San Andreas. Area 69. Jest to baza wojskowa, w której prowadzone są prawdopodobnie badania UFO. Aby wejść do środka, trzeba mieć motor. W środku jest minigun i jetpack. Oczywiście po wykonaniu misji. Na zewnątrz znajdziemy czołg i hydrę. Niedaleko jest bar UFO. Jeśli wejdziemy na teren bazy, dostaniemy 5 gwiazdek. A jeśli przelecimy nad nią samolotem, to wystrzelą w nas rakiety. W pewnym dole, niedaleko opuszczonego lotniska, znajduje się 5 worków, które kształtem przypominają ludzkie zwłoki. Zdjęcie z 5 osobami możemy zobaczyć w barze UFO. Tego dziwnego faceta możemy spotkać na wsi w okolicach pustyni. Jest on bardzo dziwny, ponieważ gdy do niego podejdziemy, mówi o kosmitach. Kiedy będziemy niedaleko gejzera i odwrócimy się do niego plecami, usłyszymy krzyk i będzie tam właśnie on. Niektórzy twierdzą, iż jest on powiązany z ciałami na dole niedaleko Area 69. Teraz trochę mroczniej, bo w grze znajduje się lokacja nazwana Miastem Duchów. Znajduje się niedaleko tamy wodnej. Można znaleźć tam kilka drewnianych domków i cmentarz. Tego nie mogło u mnie zabraknąć. Taki kształt skały możemy zobaczyć niedaleko opuszczonego lotniska. Co wam to przypomina? Infernus to najszybszy samochód w grze. I wygląda on właśnie w ten sposób. A w rzeczywistości wygląda on tak. Podobne, nie? Dobra, to już koniec. Jest bardzo dużo ciekawostek z gry GTA, ale musiałem wybrać tylko 7. Mam nadzieję, że są one w miarę ciekawe. Oczywiście, tak jak mówiłem na początku filmu, jak dobijemy 15 lajków, to od razu nagrywam kolejne ciekawostki. Podawajcie w komentarzach, z czego mogę zrobić kolejne ciekawostki. Do następnego odcinka. Na razie! BUM!